Witajcie moi drodzy ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy Ludkowie, wzdychlog, elegancko. I dzisiaj zaczniemy nietypowo, ponieważ e, chciałbym, żebyście po obejrzeniu materiału, czy nawet teraz zastopowali i w linkach w opisie bądź w linku e, zasubskrybowali inny kanał, mianowicie Game Trolla, ponieważ ostatnio chłopaki, Piotrek z Game Trolla miał atak i przez to mu e, dużo subów spadło, nie z jego winy, tylko z winy hakerów, którzy mu się włamali. A uważam, że robi świetną robotę i z, sam z, z, z chęcią zdecydowaną większość jego materiałów oglądam, czy live'ów, więc może wy też się wkręcicie w, pla w planszówki, a przy okazji odbudujemy trochę Game Trolla, no bo jednak było nie było, też inne niż e, komputerowe gry są ważne, zwłaszcza teraz, kiedy wszystko idzie w górę i niedługo będziemy siedzieć w ciemnie, w zimnie przy świeczce. I wtedy gry bez prądu się przydadzą. Dobrze, to jest ten, to tyle z nietypowych ogłoszeń, natomiast e, ostatnio, w ciągu ostatnich paru dni, znaczy to się już kręci od jakiegoś czasu, ale zostało to wyciągnięte na światło dzienne e, niedawno. Okazało się, że jeden z kanałów e, YouTube'owych zajmujących się Minecraftem, tutaj nie będę wymieniał, żeby noga boska mnie broni nie promować, tak, bo absolutnie nie o to chodzi. Natomiast jeden z kanałów YouTube'owych ewidentnie o, w ramach Minecrafta szeroko pojętego zaczął robić e, content, który no zdecydowanie nie jest skierowany do najmłodszej, młodszej i średnio młodszej publiczności, tak? E, czyli poniżej piętnastego szesnastego roku życia bym dał. O co chodzi? Mianowicie w tych filmach, w ramach, tak jak mówię, szeroko pojętego Minecrafta są prezentowane, tre prezentowane treści związane z intymnością, seksualnością, ale w sposób właśnie taki prześmiewczy. O, tak? I jakby ja rozumiem, że żyjąc na początku lat dwutysięcznych mieliśmy po prostu zalew e, różnego rodzaju e, animacji, czy z Pixara, czy z Disneya, z podłożonym innym dubbingiem, zresztą e, ten e, kłap, legendarny Kłapouchy z Kubusia Puchatka, tak? I ja rozumiem, że takie modyfikowanie treści pod, te, teoretycznie powinno być pod te, te doroślejszą publikę, jak najbardziej ma miejsce i że jest to forma żartu, forma e, kawału, forma jakiegoś rozluźnienia, kabaretu. Natomiast e, Z, na własnym przykładzie się przekonałem, że tworząc treść ryzykowną, Jezu, co, co ja z tymi rękami dzisiaj mam, że tworząc treść ryzykowną, no jednak trzeba ją e, przynajmniej postarać się zabezpieczyć o, przed dostępem mm, osób, które mogłyby nie być e, odpowiednim targetem. Tutaj też trzeba, że tak powiem, wery-, zweryfikować termin odpowiedni target, bo e, niestety obawiam się, że w tym przypadku, jak i w wielu innych, niestety, mimo że target nieodpowiedni, to stuprocentowo wycelowany przez twórcę. O czym tutaj mówimy? O tym, że e, jakby twórcy mogą specjalnie w ramach e, takiej formy teoretycznie dla dzieci, czyli jakieś animacje, nie animacje, jakieś e, gry typu Minecraft, Roblox, umieszczać treści kontrowersyjne, treści nielegalne, tylko po to, żeby w cudzysłów to się kliknęło. Zresztą e, wiemy jak jest, tak, że zasięgi na YouTubie to jest piękna sprawa i łatwo je stracić i zdobyć, tak? Znaczy nie, inaczej. Łatwo je stracić, ciężko zdobyć zasięgi. A treści kontrowersyjne, no niespodzianka, zawsze się sprzedają. Zawsze się klikają i zawsze tworzą, jeżeli nawet nie, um, nie dadzą tego rozgłosu w pierwszej chwili, to w momencie, kiedy zostaną zauważone, tak jak w przypadku tego kanału, no tutaj działa zasada, e, nieważne czy mówią dobrze, nieważne czy mówią źle, ważne, żeby w ogóle mówili. A moralna? Jak najbardziej. Nie, po, nie powinno, że tak powiem, nie powinno się tworzyć materiałów w, w takim duchu? Oczywiście, że nie, nie, nie popieram. Jeżeli tworzymy jakąś treść, która może nie być przeznaczona do najmłodszego odbiorcy, choć ja jestem za wprowadzeniem na YouTubie o, oznaczenia dla szesnaście plus, w sensie, żeby było osiemnaście i szesnaście, bo są pewne treści, które dla najmłodszych mogą nie być odpowiednie, ale już dla tych piętnasto-, szesnasto-, siedemnastolatków jak najbardziej e, w porządku. Natomiast no, na razie tego, takiego oznaczenia nie ma, nie zapowiada się, żeby zostało wprowadzone i no cóż. Ale niemniej, wracając do głównego nurtu, o, to jest jakby decyzja twórcy, tak? Ja się zgadzam, ja jestem za wolnością kreatywną. Zresztą wiecie, że jak przejdziecie sobie e, materiały nagrywane przeze mnie, to ja poruszam w bardzo różny sposób bardzo różną tematykę. I nieraz jestem na granicy e, tego, żebym sam siebie musiał oznaczać osiemnaście plus, tak? Ale równocześnie Po pewnej sprawie, która miała miejsce w, no, na początku, pod koniec zeszłego roku i na początku tego, o, wiem, jak, o, jak bardzo nawet rzeczy, które niekoniecznie miały być odebrane jako właśnie te nieodpowiednie, no potrafią przy, przy odpowiedniej o, interpretacji okazać się w ogóle najgorszym złem, tak? Tylko że o ile mm, można wydzielić taki y, dział treści wątpliwych i treści nieodpowiednich, tak? Czyli wątpliwych, czyli poruszamy to i może być tak, że nam wybuchnie w twarz, oraz, kon- oraz kontrowersja, czyli to na pewno nam wybuchnie w twarz i poniekąd na to liczymy, że, że ten wybuch, że tak powiem, podniesie nam popularność. O, o tyle mm, dobrze właśnie jest, jeżeli mm, wiemy, że coś może no nie być odpowiednie, no to po prostu to oznaczyć. Oczywiście o, w przypadku kanałów takich jak mój, takich jak właśnie ten wspomniany z Minecrafta, Minecrafta, dobrze powiedziałem, z, z Minecrafta, to ucina zasięgi. No tak, okej, jak najbardziej, ucina zasięgi. Ale tutaj wybieramy między popularnością, tak, czyli tymi zasięgami, docieraniem z nieodpowiednią treścią do nieprzeznaczonych do tego osób, Jezu, to fatalnie zabrzmiało, do osób, do których nie powinno to trafić, a pomiędzy popularnością a moralnością, czyli okej, słuchaj, ta, ten film, jeżeli macie tam załóżmy mniej niż piętnaście szesnaście lat, nie jest całkowicie dla was, tak? O, i tutaj mm, trzeba poruszyć jeszcze jedną rzecz, mianowicie postawę twórcy, gdzie twórca po tym jak, e, jak to było ładnie poetycko określić, szambo się wylało, e, zamiast, tak powiem, jakoś e, pochylić głowę i no tak, no może to nieodpowiednie, tak, to jeszcze e, zwala to na ludzi, że brak dystansu, brak humoru i tak dalej. No nie. Jeżeli tworzysz od x lat, bo to, to nie jest nowy twórca, od x lat tworzysz filmy w grze, która no, bazowo jest przeznaczona dla dzieci. Tak, jest trzy albo siedem plus, tutaj poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli się mylę. Jest trzy albo siedem plus i tworzysz w ramach tej gry treść, no to jednak dobrze by było, żebyś nie próbował bazować na kontrowersji, bo mimo wszystko o, jednak to może, a nawet prawie na pewno trafi do nieodpowiednich osób. A jeżeli chcesz bazować na tej treści, no to wtedy klikasz siłą rzeczy te osiemnaście plus, prawda? Żeby właśnie to, powtarzając poetyckie pojęcie, szambo się nie wylało, tak? Bo okej, pa, pa, trzeba pamiętać, że mamy potężną, już na szczęście słabnącą kulturę cancelingu, gdzie Za mm, niekoniecznie duże przewiny potrafią cię całkowicie usunąć poniekąd z życia publicznego. Tak, o, także tutaj to jest kolejne ryzyko, że to będzie krótki tak zwany pik, czyli wzrost do góry, a potem będzie totalnie w dół, bo, e, ten, bo ci YouTube, czy nie tylko YouTube, utnie zasięgi i to się po prostu zwyczajnie nie opłaca. No dobrze, myślę, że sprawę e, naświetliłem wystarczająco. Tak jak mówię, w opisie macie linki do Game Trolla, także polecam zasubskrybować, bo dobry kanał, dobrze prowadzony zresztą. Kolega po fachu, podwójnie, no bo youtuber i nauczyciel, co prawda historii, a ja polskiego, ale wiecie, jednak kolega po fachu. Tak więc subskrybujcie Trolla, subskrybujcie oczywiście mnie, like mile widziany. Do zobaczenia i trzymajcie się.